Jest pytanie najważniejsze. Co jest najgłębszą racją mojego istnienia? Jeśli nie znam najgłębszej racji mojego istnienia, no to kim w ogóle jestem? Nie wiem, kim jestem, bo jestem człowiekiem, który nie wie, dokąd zmierza. Wszystko, wszystko zostało stworzone przez Chrystusa i dla Chrystusa. I ty zostałeś stworzony, aby być z Nim. Twoje najgłębsze spełnienie i jedyne spełnienie może się zrealizować w więzi, którą stworzysz z Chrystusem poprzez sakramentalne, sakrament, sakramenty, poprzez twoją modlitwę, poprzez twoje wołanie. To jest jedyny sposób, żeby swoje życie jakoś nasycić. Nie jakoś, ale w sposób prawdziwy. Chociaż i tak to nie będzie najgłębsze nasycenie. Dlaczego? Bo widzę to w, po, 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 w mojej drodze modlitewnej, że modlę się, staram się codziennie modlić i naprawdę być z Panem, ale widzę jedną rzecz, że tak naprawdę bliskość Boga tu na ziemi jest troszeczkę drażnieniem takim. Że ja doświadczam czasami tej słodyczy, ale ta słodycz Boga, która czasem mi się objawia na tej ziemi, wzbudza we mnie jeszcze większą tęsknotę za niebem, więc tak naprawdę to jest trudne, bo czuję się wygnańcem. A może i dobrze, że tęsknię za niebem? Moje serce naprawdę jest pustynią. Pustynią, która woła o wodę, woła o deszcz. Woła o miłość, która jest miłością absolutną. Nic mnie tak nie, nie, nie uwalnia, jak, jak doświadczenie tego, że Bóg kocha mnie jako grzesznika. Bo ja się wychowałem i myślę, że wy wszyscy macie to doświadczenie. Wychowałem się w przestrzeni tak zwanej miłości warunkowej. Że ktoś mnie kocha za to, że jestem jakiś. Jestem dobry, więc dostaję miłość, prawda, od innych ludzi. Tak to funkcjonuje. Ty jesteś ładna, jesteś inteligentna, jesteś po trzech fakultetach i potrafisz się bardzo pięknie wyrażać, więc zwrócisz uwagę kolegi, który potem stanie się twoim narzeczonym, a potem twoim mężem i na odwrót. Ludzie się ciągle kochają za coś, a jak ja staję przed Bogiem, myślę sobie, co ja mam ci, Boże, dać? Przecież ja umniejszam czasem twojemu, twojej chwale, niż żebym ją budował swoim życiem. A Bóg przychodzi do mnie i mówi, ty nic nie musisz mi dawać, oddaj mi swoje grzechy. A ja mówię, to grzechy mam ci oddać? Tak, oddaj mi swoje grzechy, bo ja mam do ciebie miłość. Mnie kochasz, mnie Adama, który tak często był pyszałkiem, który był lubieżnikiem kiedyś, który oddawał się pijaństwu, wielu, wielu innym grzechom, który po prostu jest wyniosłym człowiekiem, małodusznym. I ty mnie kochasz? Za co mnie kochasz? To jest tajemnica. Tajemnica tego, że Bóg kocha grzesznika, nie grzesznika, który mówi, dobrze, Panie Jezu, Ty mnie pokochasz, kiedy, od, kiedy zerwę swoje grzechy, oderwę się od swoich grzechów. A Bóg ci mówi, ja cię kocham w twoich grzechach i to doświadczenie miłości sprawia, że ja nie chcę Boga już ranić, już nie chcę Go ranić swoimi grzechami. Nie chcę tego robić, bo widzę, że to jest destrukcyjne dla mnie.
Na koniec jest psalm, gdzie jest powiedziane tak. Odmień, Panie, nasz los, los człowieka, jak odmieniasz strumienie w Negebie. Negeb to jest ta południowa kraina judzka, pustynia. I w Negebie były okresowe rzeki, które były wodą, płynęły wodą tylko w, w okresie zimowych opadów. A tak poza tym to były po prostu samymi wyschniętymi korytami, bez wody. Więc co znaczy to, to wołanie psalmisty? Odmień mój los, jak odmieniasz te strumienie w Negebie. Że to jestem ja, ten strumień. Jestem okresową rzeką, wadi. Okresowo szczęśliwym, okresowo spełnionym, okresowo usatysfakcjonowanym życiem. Że jest forma, jak to koryto, ale nie ma wypełnienia, bo nie ma wody. Że są tylko momenty mojego życia, które się ocierają o, o spełnienie, o szczęście prawdziwe. Reszta jest często ucieczką od świadomości tego, że życie jest trudne. I dzisiaj stoję naprawdę, mimo że jestem zmęczony i być może was też zmęczyłem, ale dzisiaj stoję przed Bogiem i mówię: Panie, proszę Cię, jestem tym strumieniem, proszę Cię, poślij mi swojego ducha, proszę Cię, wypełnij mnie swoją łaską. Ja potrzebuję stałego opadu deszczu, potrzebuję stałego doświadczenia Twojej obecności w sakramentach, potrzebuję wód Biblii, które niosą mi nadzieję, które uwalniają mnie od lęku, od tego lęku przed jutrem, że, że mnie opuścisz, że będę musiał sam stawić czoła rzeczywistości. Nie, ja wiem, Boże, że Ty jesteś ze mną, że mnie nigdy nie opuścisz, że nie muszę się bać, bo jesteś przy mnie i z Tobą choćbym wszedł w śmierć, z tej śmierci wyjdę, taka jest Twoja miłość. Przyjdź, Jezu, przyjdź do tego zgromadzenia na tej Eucharystii, przyjdź, proszę Cię żarliwie, szczególnie do serc ludzi tutaj zgromadzonych, którzy są daleko od Ciebie, którzy nie są przekonani co do Twojej dobroci, co do Twojej miłości. Przyjdź do tych, Jezu, którzy trzymają swoje grzechy i nie chcą Tobie ich oddać w sakramencie pokuty. Przyjdź do tych, którzy widzą bogactwo w grzechu, a nie w Twojej łasce. Proszę Cię, Jezu, abyś przychodził z wielką mocą dziś i w te rekolekcje. Abyś był ożywczą wodą, która nas uzdrawia. Przyjdź ukryty w Maryi, abym odkrył ukrycie, które daje wypełnienie. Bo zanim wypełnię się Tobą, to chcę zaistnieć tam, gdzie Ty zacząłeś, czyli w łonie Maryi. Chcę zacząć jak Ty. Chcę zacząć wędrówkę do Ciebie tą samą drogą, którą Ty wybrałeś, idąc do mnie, aby mnie odnaleźć. Przyjdź, choć jestem niegodny. Przyjdź, chociaż nic mnie przed Tobą nie tłumaczy. Przyjdź i mnie uratuj.